Hej kochani, witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecraft na zimowym biomie. Myślę, że taki odcinek mi się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie łapkę do góry oraz suba na kanale, więc zapraszam was do oglądania tego odcinka. I tak, w dzisiejszym odcinku postaram się zrobić e, jakiś taki domek fajny. W kolejnym odcinku e, będziemy sobie może kopać coś. E, znaczy w następnym, powiedziałam w następnym odcinku, nie wiem, nie pamiętam. Okej, okay. Dobra, musimy to... W... Po co ja to... Jak się ciebie przestraszyłam. Dobra, e, musimy iść na pewno do kop... żeby wykopać e, ten, no, bruk, bo potrzebuję. E, no to tak. Dobrze, że mamy łóżko. Bo bez łóżka to byłaby katastrofa. E, dobra, to tak. E, gdzie by się tu wkopać? Nie wiem, na jakiej wysokości w ogóle będzie kamień. A, tutaj jest. Dobra, na luzie. Hop. Nie wiem, ile tego potrzebuję, ale zobaczymy. Hop. Dobra, ile mamy? dziewięć, to za malutko. Tak, z, nie wiem, z dwadzieścia, trzydzieści, coś takiego zbieram. Bo potrzebuję na piecyk, na mieczyk, taki inny. siedemnaście mamy. Widzę, że już noc idzie, to nie fajnie. Nie podoba mi się to. Hop, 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 hop. Okej. Ile mamy? dwadzieścia pięć. Dobra. Dobra, powinno nam wystarczyć tyle. Dobra, musimy wyjść i się przespać. Wiem, że mam w, w łóżko w ekwipunku, ale nie chciałabym tam spać po prostu. Okej. Okay. Dobra, teraz tak. Robimy sobie właśnie yy, o, yy, siekierkę. Czy ja naprawdę ją wyrzuciłam? A la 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 la. Dobra. Hop. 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 Hop.
Dobra. Kolejna. Będziemy tego bardzo dużo potrzebowali. Bardzo, oj bardzo. Dobra. Oczywiście na dole sobie też posadzimy jakieś e, drzewa i w ogóle, bo się przyda to mi. Żeby tu nie wchodzić po prostu. Hop. Okej, możemy już iść na dół. Najwyżej nam nie wystarczy. No cóż. Dobra. O nie, to jest utopiec. Idź stąd. Na całe szczęście nic mi nie zrobił. Mieszkanie na lodzie będzie tak problematyczne i w ogóle, że to hit. A, ja nie mogę biegać, fajnie. Dobra. Dobra, nie no, mieszkanie na lodzie będzie bardzo problematyczne, więc myślę, żeby właśnie w tej części nie zamieszkać. Chyba tak zrobię, na tym piasku. O, no, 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 na tym piasku, no. Yy, Okej. Widzę, że od razu mam tutaj tę trzcinę cukrową, to bardzo dobrze. Nam się przyda. Okej. Co się z tym stało? A, dobra, zapomniałam. Dobra. Tego nie było. Okej, hop, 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 hop. <clears throat> Yy. W sumie piasek i tak potrzebuję do okien. Dobra, i tak będę musiała to z desek zrobić, więc... Hop, hop. Hop. Yy, teraz tak, tak, tak.
Hop. Yy, dobra. Tego nie powinno tu być. Dobra, teraz obliczyć sobie, no to gdzieś, o, tutaj kolejne będzie. Wiecie, ja nie chcę jakiegoś takiego małego tego domku robić. No i tu będzie kolejna. Hop, hop. No, o, jest. Myślę, że taki odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę do góry oraz na kanale, więc pa!